Przyjechałem po to, żeby sobie trochę powalić. Jeżeli chodzi o nas, to po prostu dla mnie liczy się muzyka, duże zgranie w naszych grupach, dobre wino, pełen luz, od czasu do czasu trochę Przemysławy, Zorby i w ogóle, <laughs> żeby nie było żadnego czajenia na ulicy, kurczę, i łażenia pod krawatem, po cholerę ma ten krawat wisieć na szyi i nam dusić, kurczę, jak. Lepiej sobie założyć jakąś kolczatkę i też jest okej. My w Polsce próbujemy naśladować styl angielski, ale w sumie z mojej strony to nie jest zbytnio okej, bo ja jestem niby polskim punkiem i walczę o swoje prawa. Dwa tygodnie łaziłem tak przymulony, waliłem tą Przemysławę, czułem ta, taką pełnię w kręgosłupie. Teraz kurde się wyżyłem i zupełnie inaczej się czuję. Trochę jeszcze niewyspany, ale w sumie jest okej. My w sumie się znamy, kurczę, trzy dni, żeśmy się poznali w pociągu i od razu żeśmy się zgrali. W sumie gdyby nie seks, to nie wiem, co byśmy robili. Chyba, kurczę, mole, psy na ulicy ganiali. <laughs> Albo wieszali się po kolei. Kiedyś, kurczę, na, na biwaku we Wdzydzach, nie wiem, czy się orientujecie, gdzie to jest, ale no, w sumie tam poznałem taką Aśkę. To był taki, taki fajny sposób poznania, kurczę. Idzie z moim kumplem, podchodzę, nie wiem, coś tam mówiłem, od razu dostaję potężną bombę w żołądek. Się zwijam i na wymioty mnie bierze. I podnoszę się i idę dalej, kurczę. Ona mówi, że to jest jej sposób podrywania. Siedzimy przy tym ognisku, łamię sobie te gałązki, kurczę, lampi się na mnie i lampi się w końcu. Myślę, kurde, co, co może chcieć. Odchodzę, a ona mi zadaje takie pytanie, co jest ważniejsze? Miłość czy seks, nie? Co jest pierwsze, miłość czy seks? <laughs> No ja, ja jej mówię seks. I od razu dało widać, że poczuła jakiś pociąg do mnie. Miała dużo takich fajnych numerów, kurczę, ze sobą książeczkę z różnymi pozami, także. Także w sumie jeździłem z nią po wszystkich imprezach tam muzycznych, Jarocin, Częstochowa i te, te wszystkie imprezy, które były i naprawdę, kurczę, tak się dziewczyna strasznie waliła pięknie, że trzeba nie. Bardzo lubię z dziewczyną się kochać w ten sposób, nie od razu wskakując na dupę, tylko gdzieś z pół godziny się pobawić, porozczulać trochę, później spokojnie, spokojnie i do końca. Akurat ja, przypuśćmy, lubię się pieścić z dziewczyną do tego momentu, kurczę, aż, aż poczuję naprawdę taką potrzebę, że muszę walić do przodu już. Że się tak rozpędzę, kurde, rozjuszę, że <laughs> już od razu, no po prostu to się da wyczuć, że w tym momencie właśnie można, można walić i będzie fajnie. Przez prezerwatywy, kurczę. Nie próbowałem, nie wiem jak to jest, ale myślę, myślę, że to już nie to.
Też nie próbowałam.
Znaczy,
To lepiej, kurde, jajca wsadzić w butelkę po winie i <laughs> będzie też tak samo. Kondona to można jedynie na baniach założyć. Na bal maskowy.
ile lat miałeś wtedy?
Ja siedem, kuzynkę zwrócił.
A współpartnerka ile wtedy lat miała?
czternaście.
Ojej.
Ale w sumie to była, mieszkała na wsi i była rozbudowana. Ile numerów?
Tak.
Wywalę? No co najmniej osiem. Przedwczoraj byłem strasznie zalany, kurczę, i waliłem w sumie przez półtorej godziny, aż mnie mięśni bolą.
Osiem numerów. W, w ciągu jakiego czasu?
No w ciągu całej nocy, z przerwami, nie? <laughs> Bez bajeru, osiem numerów walę. Nie ma sprawy. Mnie to na przykład nie razi, że jeden pedał weźmie drugiego i idą sobie do domu, się walą. Niech się walą, jeżeli mają taką ochotę. Ale niech nie zaczepiają porządnych ludzi. Najwięcej to we Warszawie, kurde, w centralnym na dworcu tych pedałów. Tłuką się, kurczę, bez przerwy. <laughs> Nawet psy, kurczę, na trawnikach się walą samce. W Warszawie, w kinie. Siadam się w pierwszym rzędzie i przysiada się jakiś facet w ortalionie, daje mi pięć dych w łapę i przysuń się. Wstaję, koledzy, pedał! Wszyscy, kurde, na glano do góry i w czachę go. Ja też nie jestem zwolennikiem te, takiej miłości, ale jeżeli chcą już ta, coś takiego wprowadzić, to niech to wprowadzają między sobą. A nie psują, kurczę, nam charakterów. Araby to są przypały, walą nasze dziewczyny, a my, kurde, nic na to. Na przywożą tego syfu, kurczę, z tej Arabii. Mi się wydaje, że taki człowiek, który sprzedaje swoje ciało za szmal, to już nie człowiek, tylko, kurde, bydle po prostu. Ja takich ludzi po prostu nie cierpię. I na pewno za szmal bym nie poszedł. Chyba żebym szmal, szmal bym dał, swoje bym zrobił, później szmal wziął i poszedł. No jasne. Dlaczego? Ja lubię wszystkiego spróbować. Czemu nie?
Jaką byś wtedy wybrał klientkę?
Klientkę? Na pewno wysok- wysoką blondynę. Na dobrych warunkach. No i kurczę. No nie wiem, czy, czy pan oglądał film Karate po polsku. Właśnie tam była taka poza na stole. Jest coś kapitalnego. Dziewczynka się kładzie, kurczę, ja sobie staję przy stole i jest bardzo fajnie. Naprawdę, mi się wydaje, że to jest najlepsze. No, w sumie to pagony to jest przeżytek. Tego nie można wytłumaczyć, trzeba by było pokazać. No dzisiaj po prostu, dzisiaj było trochę inaczej. Chłop, chłopaczki, kurde, się zaciągnęli klejem i ja z nią spałem się w nocy, budzę się, przytulam, patrzę, o, taka morda. Kurczę, przestraszyłem się, go odskoczyłem.
Także nas było w sumie w pokoju trzech i tych dwóch to się tam dosunęli. Do nas jeden i do tego łebu. Seks to jest w sumie fajna sprawa, ale naturalna. Kochać się, kurczę.
No nie odpowiadaj za
Całym sercem, całym sercem i całą dupą.
Właśnie chciałam powiedzieć.
Jak jest okazja, to się kochać.
Całą mnie, bo jak potem nie zostanie, to co?
<laughs> Zawsze wtedy, kiedy się ma ochotę.